Swoje pole pomidorów.
Let me get, let me get.
Witaj. Kim ty jesteś? Nie, nie, ja jestem utknęłam. Co ty narobiłeś? Kim ty jesteś? Czemu masz moc? Czy ty jesteś królem Pimpka? Tak, jestem królem Pimpka. Wkurzyłem się na ciebie, bo ty mnie denerwowałeś. Eee, eee, dobra, nic nie mam, żadnego wypływu. Eee, eee, eee. Czemu ty stoisz? Okej, dobra, idę sobie. Nie wiem, co mu jest. Uciekam stąd od niego. Nie wiem, co on może być. On za mną idzie! Nie! Zostaw mnie, zostaw mnie! Czekaj. Słuchajcie, chciałam coś cię zapytać, że to nie jest dobry pomysł. Albo cię zaniesiesz do piekła, albo do nieba. Dobra, nie, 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 nie mów mi takich rzeczy. Nie będę tak kombinować tych rzeczy, proszę, nie. Za mną nie chodź. Muszę za tobą chodzić. Ja nie będę się ciebie słuchać. Ty się dobrze czujesz? Chcesz latać? Nie! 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 Przestań! Przestań, proszę, nie! Proszę, nie! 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 Co ty robisz? Nie tak szybko! Nie! Nie! Proszę, nie! A! Pojawiłeś się tu. Czemu tu mnie tutaj ratujesz? O, tutaj będziesz na tym miejscu. Nie, nie chcę, nie! Ja nie chcę ciebie! Nie! Proszę, nic mi nie rób. Ja jestem dobra, ja nic ci nie zrobiłam. Ale ty mi krzywdę robisz. Nie, nie, proszę, nie zanieś mnie tu. Nie, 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 nie. A! A! Nie! Przestań! A! A! Możesz przestać.
Ale trafiłam. Gdzie on jest? Właśnie mi potrupą. Nie ma go tu. To dobrze. Strasznie boli mi brzuch od pokrawienia. Nie, co ty tu robisz? Proszę, nic mi nie rób. Proszę, nic mi nie rób. Co ty chcesz ode mnie? Chcesz jeszcze latać? Nie, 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 ty masz moc, nic byś nic mi nie robił. To zrobię dzień. Jakbyś tego chciał. O, jest dzień? Jak ty to zrobiłeś? Bo mam moc, którą mogę robić moc ścig. Noc albo burzy, albo deszczu. Albo też ranka. Chcesz, chcesz burzę? Nie, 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 nie ma mowy, nie. Nie, ja to nie chcę być. Ja nie chcę nic kombinować. Co to pisze? Jesteś odłowany? Nara. A, kto to to zrobił? Czy to ty? Nie. O nie. Kto to może być? To jest mój przyjaciel, którego nie widać. Jak go nie widać? Ja go nie widzę. No tak. Nie! Co ja mam robić? Czekaj, coś chcę powiedzieć jeszcze. Napisał, co ty robisz? Idź stąd. E, e, to jest ta wioska tych? Dopiero co ja robiłam pierwszy kanał. Tutaj na tym, bo ja cię nie widziałam na tym kanale. Ale kim ty jesteś? Nazywam się Król, Król Świata. Jeden, jeden to jest jego wioska. Tak? E, no dobra, ale nic nie gadam, proszę, no. Nic mi nie rób, bo to jest wioska piesków. Ja zawsze tutaj mieszkam, wiesz o tym. Wiem, ale nie możesz. Czemu? Muszę cię wywalić. Kolego, wywal go. Nie, czekaj, nie, nie, proszę. Ja ci proszę, proszę, nie. Nie, kurde, proszę, nie. Nie, proszę, nie rób tego dla mnie. Jestem najlepsza, proszę, nie, nie. Wywal go. Nie. Napisał tak. Nie, proszę, nie. Ja cię chcę zapytać, byś to dla mnie nie robił. Gdzie ty idziesz? Jak chcesz żyć, to musisz pokonać Kerdina. Do widzenia. Nie! Kurde, wywaliło mnie z gry. Ja nie mogę. Tak, byłam blisko, żeby trafić tego. Napisane, że nie można grać. Ja nie mogę, psia kostka. Dobra, widzowie, muszę jeszcze coś zrobić, żeby e, dać radę. Dobra, idę, idę do wioski piesków. Pa, zaraz to coś, że ten.
No, okej, dobra, jestem tu. Czekaj. Co tam u ciebie? Wszystko w porządku, Kitty? Tak, o, dobrze. Czekaj, kto to jest? Poczekajcie na chwilkę, e, muszę... Ktoś... Ten królik z kimś rozmawia. Okej, dobra, muszę być trochę ten. Co to był za dźwięk? Kitty, co to było? Kitty powiedziała, nie wiem. O kurde, muszę być trochę potem cicho. No dobra, to nic się nie stało, to się zawsze zdarza. Okej, dobra. Mm, muszę być trochę cicho, żeby ich nie ma ten. Znowu kot zasnął mi. Czekaj. Zapytał Kitty? Co to za imię Kitty? A to jest... To jest imię Kitty. O ja, to jest kot, który mnie usunął na gry, dlatego. Odbię sobie z nim ciasto. Dobra. Okej, dobra, trochę dziwne, ale... Poszukam gdzieś niewidkę. Gdzie jest niewidka? Dobra. Okej, dobra, już jestem, już jestem niewidzialna. To zobaczę, czy on, czy to jest prawdziwy kot. Czekaj, coś z nim gada, czekaj, muszę odsłyszeć. <clears throat> Co tam, Kitty? Coś tam w porządku? Kitty powiedziała tak. Okej. Sprawdzę, co u niej. To jest Kitty! Zobaczyła mnie. Okej, dobra, ja i ten. Czekaj. Gdzieś niewidka mi się skończyła. Nie, muszę uciec jest. Nie muszę uciec. Nie! Mm. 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 Kim ty jesteś? Czemu poszłeś do gry? Kitty, usuń to. Oki. Oki. <laughs> Ja nie mogę. Znowu. Dobra, to do widzenia, zaraz przyjdę.